Jakie są problemy, z którymi muszą się zmierzyć osoby, które mają właśnie problem z połączeniem rąk na akordeonie? Pierwsza to jest brak struktury w nauce, czyli brak takich etapów krok po kroku, takiej ścieżki nauki przy samodzielnym uczeniu się z książek czy z darmowych filmów. Różnorodność jakości materiałów edukacyjnych, na przykład na darmowych filmach na YouTube, może prowadzić do nauki błędnych technik. Jeden nauczyciel Ci mówi graj tak, a drugim graj tak i nie wiadomo w końcu jak zagrać. Kolejne, brak możliwości zadawania pytań i otrzymywania natychmiastowej pomocy od nauczyciela, od belfra, co utrudnia szybkie korygowanie błędów. W następnym wideo powiem Ci, jakie jest siedem najczęstszych błędów, które popełniają początkujące osoby, przez co właśnie powstaje problem z połączeniem rąk na akordeonie i właśnie się nasila ten problem, zamiast być coraz lepiej. Także kliknij w link poniżej i widzimy się w wideo numer dwa.